Cześć, z tego filmiku dowiesz się, w jaki sposób odmieniają się czasowniki nieregularne w czasie presente, jakie rodzaje nieregularności występują i poznamy również przykładowe odmiany najważniejszych czasowników. Jeśli chciałbyś się zapoznać z odmianami czasowników regularnych i przypomnieć sobie, kiedy używamy czasu presente, to zapraszam do poprzedniego filmiku. Zaczynamy. Pierwszym typem nieregularności jest taki typ regularności, jaki występuje w takich czasownikach jak na przykład hacer. Po lewej stronie mamy odmianę czasownika hacer, tak jak ona powinna wyglądać prawidłowo, a po prawej stworzyłam odmianę, która to była odmiana czasownika hacer, gdyby on był całkowicie regularny, tak? Bo wiemy, że jeżeli mamy czasowniki regularne, to odcinamy po prostu to r. I wtedy mielibyśmy pierwszą osobę ako, tak? Ako, a tutaj jest hago, tak? Później mamy dalej haces, hace, hacemos, hacéis, hacen. Jeżeli spojrzymy na tą odmianę nieregularną, to zauważymy, że tylko ta pierwsza osoba, hago, jest inna, tak? Mamy yo hago, a tutaj byłoby yo haco. Natomiast w pozostałych osobach jest już regularnie. Więc takie czasowniki jak czasownik hacer. Cześć, zapraszam Cię do filmiku, w którym opowiem o tym, jakie rodzaje nieregularności występują w czasownikach z czasu presente, jakie mamy rodzaje tych nieregularności oraz podam też przykładowe czasowniki i ich odmiany. Jeśli chciałbyś poznać przykładowe odmiany czasowników regularnych oraz przypomnieć sobie, kiedy używamy czasu presente, to zapraszam do poprzedniego filmiku. Zaczynamy. Ok, czasownik hacer, tak? I czasowniki jemu, że tak powiem, podobne. Po lewej stronie mamy odmianę czasownika hacer, odmianę nieregularną, tak jak powinno się odmienić czasownik hacer. Yo hago, tú haces, él, ella, usted hace, nosotros hacemos, vosotros hacéis i ellos, ellas hacen. Po prawej stronie rozpisałam czasownik hacer tak, jakby on był całkowicie regularny. Żebyśmy zobaczyli sobie, czym różni się odmiana ta nieregularna od tego, co by było, gdyby ten czasownik był w rzeczywistości regularny. Jak zauważysz, te osoby haces, hace, hace, hacemos, hacéis, hacen, te wszystkie osoby są dokładnie takie same. Jedyna różnica jest w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Zamiast ako mamy hago, tak? Bo gdybyśmy odcięli er, to w czasownikach regularnych dodajemy tylko o i mielibyśmy ako, ale tak nie jest. Mamy zamiast tego hago. Więc pierwszą grupę czasowników nieregularnych będą stanowiły czasowniki, które mają nieregularną tylko i wyłącznie pierwszą osobę liczby pojedynczej. No i tą odmianę trzeba zapamiętać, tak? Bo tu nie ma żadnej zasady. Takimi czasownikami będą na przykład poner, czyli nakładać, zakładać, salir, wychodzić, dar, dawać. I mamy nieregularne formy pongo, salgo i doy.
Przykładowe zdanie: Nunca hago los deberes el viernes por la tarde. Nigdy nie odrabiam zadań domowych w piątek po południu. Ok. Czyli pierwszy typ nieregularności to nieregularność tylko i wyłącznie w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Następnym typem nieregularności jest taki typ nieregularności, który obserwujemy w czasowniku na przykład cerrar. I teraz tak, znowu tutaj po lewej stronie mamy właściwą odmianę, tą odmianę nieregularną. Po prawej zaś odmieniłam czasownik cerrar tak, jakby był on regularny. I co zauważamy? Tu mamy cierro, cierra, cierra, cerramos, cerráis, cierran. Natomiast gdyby on był regularny, a nie jest, to mielibyśmy cerro, cerras, cerra. Cerramos, cerráis, cerran. Jak widać, te dwie osoby, my oraz wy, są dokładnie tak samo, tak? Jest cerramos i cerráis. Natomiast w pozostałych osobach doszło do pewnej zmiany. Zamiast cerro mamy cierro, zamiast cerras mamy cierras. Zamiast cerran mamy cierran. Co tu się stało? Dodaliśmy literkę i przed to e. I teraz tak. Spójrzmy sobie na tą odmianę w ten sposób. Jest coś takiego, co nazywamy zasadą buta. Jeżeli rozpiszemy sobie odmianę czasownika w dwóch kolumnach, po lewej stronie będziemy mieli liczbę pojedynczą ja, ty, on, ona, pan, pani, a po prawej liczbę mnogą my, wy, oni, one, to jeżeli narysujemy sobie taki but, tak jak ja tutaj narysowałam, to w tym bucie znajdują się wszystkie formy nieregularne. Natomiast sznurówki, te tutaj sznurówki, które zataczają się nad my i wy, oznaczają formy regularne. W sznurówkach mamy formy regularne, które pozostają bez zmian, natomiast w bucie mamy formy czasowników nieregularne. I na czym polega ta nieregularność? To w języku polskim nazywamy obocznością, czyli w temacie, temat to jest wszystko to oprócz tej końcówki ar, ir, r i tak dalej, ok? W temacie jakaś samogłoska jest wymieniana na jakąś inną. W przypadku cerrar chodzi o samogłoskę e, ona się zmienia w ie. W tych osobach, które wymieniłam, ja, ty, on oraz oni. W dormir będzie się wymieniało o na UE. W pedir e, to e się wymieni na i. W jugar u się wymieni na UE. A w adquirir i się wymieni na ie. Mamy na myśli to i, tak? Bo tu już jest końcówka, tak? To nie jest temat. To spójrzmy sobie na tę odmianę. Dormir. Duermo, duermes, duerme, ale regularnie dormimos, dormís i później znowu nieregularnie duermen. Przykładowo duermo 8 horas cada noche. Śpię 8 godzin każdej nocy.
Pedir. Zamiana była e na i. Mamy pido, pides, pide, ale regularnie pedimos, pedís i piden. Te pido perdón por haber llegado tarde. Proszę cię o wybaczenie mojego spóźnienia. Czasownik jugar. Tutaj u wymienia się na UE, więc mamy juego, juegas, juega, ale regularnie jugamos, jugáis i na końcu znowu juegan. Ellos siempre juegan al escondite en el cuarto. Oni zawsze bawią się w chowanego w swoim pokoju. I ostatni czasownik, który tutaj pokazaliśmy, adquirir. I na IE. Yo adquiero, tú adquieres, él adquiere, ale już regularnie adquirimos, adquirís i w ostatniej osobie znowu zmiana adquieren. Ella adquiere un libro cada mes. To jest już takie <laughs> trochę formalne zdanie, ona co miesiąc nabywa książkę, tak? Akurat brakowało mi przykładu. Czyli te zamiany, o których wspominałam, E na IE, O na UE, E na I, U na UE, I na IE, to są zamiany, które mogą występować. Takich czasowników będzie więcej niż te, które wymieniłam, ale one będą się trzymały zawsze tej samej zasady. Te samogłoski będą się wymieniały w osobach ja, ty, on oraz oni, one. My i wy pozostanie bez zmian. Przechodzimy do kolejnego czasownika, czasownika venir. Tu miałam podkreślić całe to słówko. Ok. Znowu po lewej stronie mamy odmianę nieregularną, a po prawej mamy odmianę regularną, tak jak gdyby ten czasownik był regularny. I co tu mamy? Tu mamy vengo, tu mamy veno, coś zupełnie innego. Tu mamy vienes, tu masz venes. Viene, vene. Vienen. I tu miało być venen <laughs> i źle napisałam, ok. Czyli w tych osobach doszło nam to i, tak jak to było w przypadku czasownika cerrar, tak? Jest tú vienes zamiast tú venes. Jest él viene zamiast él vene, tak? Ellos vienen zamiast ellos venen, tak? Więc niby jest ta zasada buta, ale oprócz tej zasady buta pierwsza osoba jest nieregularna, jest vengo. Czyli tak jak mieliśmy w pierwszej grupie tych czasowników nieregularnych, czasowniki takie jak hacer, hago, że tylko mają nieregularną pierwszą osobę, a w drugiej grupie mieliśmy te, które mają nieregularne te osoby w bucie, tak tutaj mamy takie połączenie. Mamy ty, on, oni nieregularny według tej zasady oboczności oraz pierwszą osobę zupełnie nieregularną do zapamiętania. Ok? Jakie czasowniki odmieniają się w ten sposób? Decir, decir też ma wymianę e na i.
Tak jak na przykład było to z pedir, ale oprócz tego jeszcze ma pierwszą osobę nieregularną, jest digo. Tener też ma wymianę e na ie, tak jak to miało miejsce w cerrar chociażby, ale oprócz tego pierwsza osoba jest tengo. Czyli yo vengo de Cuba, pochodzę z Kuby. Dice la verdad, on mówi prawdę. Tienen solo 20 años, oni mają tylko 20 lat. Czyli tutaj i pierwsza osoba jest nieregularna i dodatkowo jeszcze jest ta zasada buta, która obejmuje pozostałe osoby z buta. I na koniec mamy czasowniki tak zwane całkowicie nieregularne. Tutaj jakby nie ma żadnej zasady, nic Wam nie podpowiem, po prostu trzeba je znać na pamięć. Natomiast nie ma ich dużo i są głównie te czasowniki takie najpopularniejsze. Mamy czasownik ser, być, yo soy, tú eres, él es, nosotros somos, vosotros sois, ellos son. Czasownik estar, yo estoy, tú estás, él está, nosotros estamos, vosotros estáis i ellos están. Ok? Czyli to są odmiany całkowicie nieregularne. No po prostu trzeba je zapamiętać. Do tego jeszcze dam Wam czasownik ir, czyli iść. Yo voy, tú vas, él va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos van. Tu nie ma żadnej zasady, po prostu takie formy są i tak wyglądają. Czyli podsumowując, mamy czasowniki, które mają nieregularną pierwszą osobę liczby pojedynczej i trzeba ją zapamiętać, tak jak hacer, salir, tak, hago, salgo. Mamy czasowniki, które odmieniają się według zasady buta, czyli mają nieregularną ja, ty, on, oni i tam dochodzi do zamiany samogłosek w temacie, tak? Są różne typy oboczności i te samogłoski się zmieniają. W cerrar e zamienia się na ie, w pedir e zamienia się na i, w dormir o zamienia się na ue w tych osobach. Są czasowniki, które mają połączenie tych dwóch nieregularności, czyli pierwszą osobę mają liczbę pojedynczej nieregularną całkowicie i do zapamiętania, tak jak na przykład venir ma vengo. Natomiast pozostałe osoby z buta, czyli ty, on, oni, one, mają tą oboczność i wymieniają swoje samogłoski. Na koniec zostaje nam kilka czasowników całkowicie nieregularnych. Najważniejsze do zapamiętania to są właśnie ser, czyli być, estar, czyli być, przebywać, znajdować się oraz ir, czyli iść. Zapraszam do moich kolejnych filmików. Jeśli chcecie się jeszcze czegoś więcej nauczyć, komentujcie pod filmikiem, czego byście chcieli się nauczyć. Adios!